Hejka, witam serdecznie wszystkich na kanale Butik Idealna. Co ja tutaj robię? O co chodzi? Nie ma nas jeszcze na YouTubie, więc postanowiłam e, założyć kanał, na którym będziemy tworzyć serię Ubierz się ze mną na różne okazje. Na przykład jakaś kolacja, teraz wigilia, urodzinki kogoś, wyjście do klubu, e, wyjście na zakupy, whatever, wszystkie różne. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Dziś wybieram się na urodziny do Adriana. Wszystkiego najlepszego, Adrian. I zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego filmu, co dzisiaj na siebie ubiorę na tą okazję. Zostańcie ze mną. Make-up i fryzura już jest. Jeszcze trzeba pomalować usta. W tym świetle jakaś jest pomarańczowa, ale poczekajcie, stanę sobie o, w świetle dziennym. Chyba już jestem normalna, albo nie do końca. Make-up i fryzura już zrobione, a teraz idziemy szukać jakiejś stylizacji do butiku. Usta jeszcze muszę pomalować i zmyć ten podkład. No dobrze, wchodzimy do butiku i tak. Tutaj jest seria sprzedane, to nie. Tu są na TikToka planowane, tu planowane na zdjęcia i suknie sylwestrowe. A więc tak, mamy tutaj takie właśnie piękne suknie. Zastanawiam się nad którymś z nich. Te dwie moje ulubione i wiele, wiele innych. Ale chyba ja się zdecyduję na tą, jednak jest trochę pognieciona, więc parownica w dłoń. W międzyczasie szykuję jeszcze dla Was paczki e, zamówienia. Spódniczka krateczka, bluzka krateczka, ostatnia sztuka tutaj muszę do, do mojej kolekcji dołączyć i za chwilę właśnie o, spakujemy ją razem. Paczka gotowa, ale jeszcze mam jedną wysyłeczkę. E, chyba nie będę tak szczegółowo pokazywała, tylko zakończenie samo. Wrzucam szybko wizytówkę, paragonik. Już nie chciałam się przenosić statywu, tak się to prezentuje i butik idealna. Także mam nadzieję, że dojdzie na święta. Musi dojść. A więc tak się prezentuje w sukni. Na razie jestem na bosaka, teraz właśnie muszę zdecydować, które rajstopy, czy beżowe, e, czy czarne. Rajstopy czarne czy beżowe, czarne czy beżowe. Chyba będzie za czarne, więc weźmiemy beżowe. Tu mam kiteczkę, nie wiem, czy to ona też będzie na środku, czy na boku. E, tu mam właśnie taki choker, hoker, e, tam różnie wszyscy to nazywamy, mm, z Kolibry. Zegarek z Juicy, pierścionek jeden.
I tyle. A, i jeszcze paska nie mam, kurde, idę po pasek. Tadam! A więc tak się prezentuje moja dzisiejsza stylizacja. Sandałki na tę porę, ale impreza będzie w lokalu, więc na początek sobie wejdę w innych butach, a potem sobie zmienię na te miśki, ponieważ przy robieniu pedikiru za bardzo sobie ścięłam ten duży palec i w wszystkich prawie innych butach zakrytych bardzo mnie boli. Oczywiście doleciały jeszcze kolczyki z mojego butiku, naprawdę są mega, mega. Chociaż nie wiem, czy to już nie too much, czyli za wiele, wiele, ale to jeszcze zdecyduję, czy kolczyki zostają, czy jakieś delikatniejsze, czy w ogóle bez kolczyków, ale myślę, że cała propozycja, o, jeszcze pasek oczywiście też z mojego butiku. Dziękuję za obejrzenie. Wyczekujcie kolejnej serii z nową stylizacją. Ubierz się ze mną na jakieś inne wyjście. A tymczasem życzę miłego dzionka. Pa!